Kilka dni temu Sąd Rejonowy w Gdyni wydał wyrok w sprawie oskarżonego Adama D., lidera zespołu Behemoth, przyjmującego taki pseudonim artystyczny Nergal.
Koncert wskazany, który jest oceniany jako element stanu faktycznego przez sąd, był zdaniem sądu swoistą formą sztuki. Formą sztuki wpisaną w metalową poetykę grupy Behemoth. I zauważyć należy, że przekaz tej grupy nie jest dla każdego adresowany, ale nie musi.
Prokuratura i oskarżyciel posiłkowy, pan Ryszard Nowak, którego jako adwokat byłem pełnomocnikiem, przepraszam, oskarżała lidera zespołu Behemoth o obrazy uczuć religijnych. No, sytuacja miała miejsce już dawno, bo w 2007 roku, no, finał dopiero teraz w sądzie nastąpił. W trakcie koncertu, w przerwach między utworami, Nergal wziął do ręki Biblię, zaczął ją drzeć, rzucać te kartki takim dosyć ekspresyjnym ruchem wśród publiczności i użył bardzo takich wulgarnych słów, aż, że tak powiem, można, czy strach ich wypowiadać, ale było coś w tym stylu: macie żrycie, to gówno i tak dalej, tak? I trzeba skończyć z tą największą zbrodniczą sektą w historii świata, z Kościołem katolickim.
Piosenka z nowego albumu z albumu The Apostasy, która opowiada o naszej wizycie w tak zwanym świętym mieście Jerozolimie. Pojechaliśmy tam, żeby osobiście rozprawić się z mitem, który pokutuje już od 2000 pieprzonych lat. Mitem, którego głównym bohaterem jest człowiek ukrzyżowany między dwoma zbrodniarzami. Mitem, którego bohaterem jest największa, najbardziej zbrodnicza sekta, jaka istniała na ziemi.
To jest Pismo Święte, jak mówią. Ja mówię, to jest księga kłamstw. Pieprzyć to gówno, pieprzyć tą hipokryzję. Żryjcie z tego gówna. Kawałek obywatelski z komentarzem na temat tego właśnie gówna. Christ Avenue!
To jeszcze oczywiście było budowane tym jego znanymi utworami, piosenkami w stylu tak zwanego death metalu, czyli nawet nie heavy metal, tylko już death metal. Moim zdaniem jest to muzyka satanistyczna, która robi dużo szkody, szczególnie młodemu pokoleniu, które przychodzi na te koncerty. Prokuratura złożyła na skutek zawiadomienia właśnie przez Ryszarda Nowaka akt oskarżenia. Tam dosyć długa historia była umarzania tej sprawy, bo stwierdzono, że nie ma co najmniej dwóch poszkodowanych. No, finał był taki, że w końcu skierowano sprawę do sądu, prokurator i w ubiegłym tygodniu, tak jak powiedziałem, zapadł wyrok. No niestety wyrok jest moim zdaniem błędny, jest wyrok uniewinniający, tak? Nergal został uniewinniony od tego zarzutu. Absolutnie nie zgadzam się z tym wyrokiem. To jest jak gdyby kontynuacja takiego liberalnego podejścia sądów polskich do tej kwestii właśnie obrazy uczuć religijnych. Jest wcześniej znany kazus Nieznalskiej, gdzie ona w jednej z galerii umieściła na krzyżu genitalia i sąd wówczas też uznał, że jest to wyraz pewnej kreacji artystycznej, gdzie mamy swobodę zagwarantowaną konstytucyjnie i że nie następuje w ten sposób obraza uczuć religijnych.
Po twarzy. Po twarzy. Po twarzy. Walę ją po twarzy.
Sprawa jest w tej chwili na etapie kasacji tej Nieznalskiej. Tutaj przygotowujemy się też w sprawie Nergala do kasacji tego, do, przepraszam, do apelacji tego wyroku, bo absolutnie uważam, że wyrok jest błędny. Błędny chociażby z dwóch założeń. Wbrew temu, co sąd powiedział, moim zdaniem nastąpiła obraza uczuć religijnych, dlatego że mamy w polskim prawie, powiedzmy, dwie wolności, tak? Jedna wolność konstytucyjnie zagwarantowana artystycznego przekazu, tak, tej kreacji artystycznej, konstytucja gwarantuje taką wolność i z drugiej strony konstytucja gwarantuje wolność sumienia i wyznania. Prawo karne z kolei mówi, że nie wolno obrażać uczuć religijnych poprzez znieważanie przedmiotów czci religijnej. I tu moim zdaniem ewidentnie doszło do znieważenia przedmiotu czci religijnej, jaką jest Biblia, która dla katolików, dla mnie to jest Pismo Święte, tak, czyli natchnione przez Boga. I w tym wypadku nie można uznawać, że jedna wolność jest jak gdyby ważniejsza od drugiej, czyli ta wolność artystyczna według sędziego, tak, jest ważniejsza niż ta wolność religijna, tak, wolność wyznania i religii. Dla mnie w ogóle te dwie wolności nie powinny na siebie zachodzić. Tak? Jeżeli one zachodzą, no to sąd musi zważyć, która jest ważniejsza. I w tym wypadku ewidentnie, moim zdaniem, jako prawnika i katolika, ta wolność nasza, czyli ochrony uczuć religijnych, jest ważniejsza niż ta wolność wolność artystyczna. No, mi się wydaje, że to jest rzecz jak gdyby dla przeciętnego obywatela jednoznaczna, nie? Że <laughs> która wolność jest ważniejsza. Natomiast sędzia uznał, że ta wolność artystyczna jest ważniejsza, że nie można karać kogoś za to, że on ma jakąś wizję artystyczną i ją publicznie wyraża. No i druga sprawa to była kwestia tego, czy Nergal rzeczywiście chciał obrazić uczucia religijne, czy nie. Sąd uznał, że to było na koncercie i nikt z członków, uczestników tego koncertu nie złożył zawiadomienia do prokuratury, nikt nie poczuł się urażony w swoich uczuciach religijnych. Natomiast nastąpiło nagranie tego koncertu i jest to w internecie, na YouTubie, możecie się na YouTubie zapoznać z tym przekazem, z tym nagraniem. Obrońcy Nergala twierdzili, Nergal też, że on nie miał zamiaru obrazić uczuć religijnych, bo nie wolno było filmować tego koncertu. Natomiast powszechnie jest wiadomo, to nawet członkowie zespołu potwierdzili, że wszystkie ich koncerty są nagrywane nielegalnie. Przy obecnym poziomie techniki nie można zabezpieczyć się przed tym, żeby ktoś nie nagrywał, bo przecież wystarczy zwykły telefon komórkowy. Mają taką jakość, że można to później w telewizji puścić, czy w internecie. Więc wiedza o tym, że to będzie nagrane, była wśród członków zespołu powszechna, że to będzie nagrane i będzie upublicznione. Więc co najmniej godził się na to Nergal, że tak będzie. Jak się godził, to jest tak zwany zamiar ewentualny dla prawników. Myślę, że jest to znane dla Państwa, jak gdyby też czujecie, o co tu chodzi, tak? Że on godził się z tym, że to może być upublicznione, a nawet członkowie zespołu stwierdzili, że według nich, jeden z nich powiedział, że to może obrażać uczucia religijne wiernych, tak? No, nie tylko katolików, także chrześcijan.
Dlatego uważam, że wyrok powinien ulec zmianie przez sąd drugiej instancji. No, jaki będzie ten wyrok drugiej instancji, tego trudno przewidzieć, natomiast niewątpliwie będziemy tutaj walczyć zarówno w tej sprawie Nieznalskiej, jak i w tej sprawie Nergala, łącznie z Sądem Najwyższym i z Trybunałem w Strasburgu. Mam tutaj może też zastrzeżenia, że Polacy, chrześcijanie, katolicy nie reagują na tego typu zachowania artystyczne. Tak? Powinniśmy bezwzględnie zawiadamiać prokuratury w każdym przypadku takim. Tak? Jeżeli się dowiadujemy i to obraża nasze uczucia, a myślę, że obiektywnie tak to jest, to powinniśmy zawiadamiać prokuraturę, że tego typu przekaz obraża nasze uczucia religijne. Żeby wzmocnić takie działania, jestem w tej chwili na takim wstępnym etapie, ja myślę, że to się szybko zrealizuje, powołania Fundacji Ogólnopolskiej na wzór amerykańskich fundacji, które będą zajmowały się tego typu zachowaniami tak zwanych artystów, tak, żeby postawić tamę, bo myślę, że tutaj myśmy, wracając do wyroku, żądali tylko i wyłącznie 5000 grzywny. Co dla takiego znanego artysty, jakim jest Nergal, koncerty międzynarodowe, to 5000 to jest powiedzmy tam dla niego dniówka, przypuszczam, więc to jest żadna dolegliwość, natomiast chodzi nam tylko o pokazanie, że jest gdzieś granica i trzeba ją postawić, tak? Granica, w której artyści nie mogą wkraczać w sferę uczuć religijnych. I tą granicę muszą sądy postawić. W związku z tym, że sądy są dosyć liberalne, to społeczeństwo jest zobowiązane, ci wierzący są zobowiązani wywierać presję na sądach. Tak? Musimy taką presję społeczną i to nie tylko w postaci pisania zawiadomień do prokuratury, pisania skarg teraz na sąd, tak, że taki wyrok został wydany. Muszą się w to zaangażować autorytety moralne, filozofowie, prawnicy znani, żeby pisali o tym coraz więcej, bo naprawdę literatury, orzecznictwa literatury na ten temat w Polsce jest bardzo mało.
Ten proces jest coraz bardziej postępujący, to są te wzorce zachodnie, tak, że rób ta co chce, ta wolno nam wszystko, prawda? Ale my mówimy, że nie, że tak nie może być, tak? To jest szkodliwe i dla nas dorosłych, ale także szczególnie niebezpieczne dla młodego pokolenia, tak? Które chodząc na te koncerty ma zaszczepiane to zło, prawda? Cywilizacja śmierci, tak? My jesteśmy za cywilizacją życia, natomiast tam jest ewidentnie promowana cywilizacja śmierci. I potem są problemy właśnie z wychowaniem młodzieży, co się dzieje ostatnio w Londynie, tak, kryzys wychowawczy, problemy z egzorcyzmami, których coraz więcej w Polsce jest. To wszystko moim zdaniem i wielu innych osób, które się tym tematem zajmują, to jest pokłosie właśnie tego typu muzyki. I musimy stawiać tamę temu. Ja w trakcie procesu pytałem się członków zespołu, bo oskarżony Nergal nie odpowiadał na żadne pytania, natomiast świadkowie, członkowie zespołu no byli zobowiązani odpowiadać jako świadkowie, więc pytałem się, czy oni na którymś koncercie na przykład zniszczyli Koran albo zniszczyli Torę żydowską, czy symbole właśnie, chociażby Gwiazdę Dawida. No nie, tego nigdy nie robili. Oni tutaj są tylko przeciwko religii, no generalnie chrześcijańskiej, ale tak naprawdę to katolickiej i nie odważyli się. Oczywiście znamy jak gdyby podstawy tego, tak, prawda? Boją się po prostu, bo my, katolicy czy chrześcijanie, jesteśmy ulegli, nie reagujemy na to, natomiast w przypadku islamu wiemy, że albo by się to skończyło wydaniem wyroku śmierci na takiego autora, znamy przykład, prawda, wersetów, które były znieważone przez jednego z autorów holenderskich, to był wyrok śmierci, musiał się ukrywać. Podobnie byłoby w przypadku żydowskiej Tory, więc tutaj ewidentnie jest to przyzwolenie z naszej strony, tak? I sądy, patrząc, że społeczeństwo nie reaguje, idą tym samym torem.